Cześć! Na pewno spora część z Was kojarzy firmę Dragon Bike Components. Firmę znaną głównie z produkcji części, przede wszystkim zębatek, ale mają też na swoim koncie ramy rowerowe. Pierwszy był sztywniak o nazwie Leaf, później enduro zawieszone Flame, który zresztą był moim prywatnym rowerem przez dwa sezony. Później temat trochę ucichł. Mam takie wrażenie, że Rafał, czyli twórca Dragon Bike Components, dość długo zastanawiał się, jaki powinien być jego kolejny krok. Ostatecznie zdecydował się na to, żeby Dragon Bike Components pozostało firmą produkującą tylko części i znaną tylko z części, a produkcję ram postanowił przenieść pod nowy szyld. Wybrał nazwę Beskid Bikes. Dość długo trwało od zapowiedzi powstania tej nowej marki do momentu, kiedy ich pierwsza rama ujrzała światło dzienne, ale jest, istnieje i tak się składa, że jest właśnie u mnie. Pierwsze duże dziecko Beskid Bikes, bo robili wcześniej rowerek biegowy, ale pierwszy duży rower Beskid Bikes nosi nazwę Pine. Jest sztywniakiem enduro na kołach 29 cali. Prototypowa rama docelowo ma być własnością żony Rafała, więc powstał prototyp w rozmiarze S. Nie będę robił jego bike checku, bo najważniejsza tak naprawdę tutaj w tym wszystkim jest rama. To ona jest produktem Beskid Bikes. Zresztą rower prototypowy już <laughs> był poskładany na różnych częściach. Jeżeli widzieliście jego prezentację w magazynie Bike, to tam był na pajku, bez sztycy regulowanej. Do mnie trafił z amortyzatorem MRP Ribbon i sztycą regulowaną FR-Tin, więc to się zmienia. Zresztą to, jak podkładany jest rower prototypowy, nijak się ma do tego, co będzie oferowane w sprzedaży. Plany zakładają sprzedaż samych ram i tutaj jest możliwość, że będą to ramy customowe, czyli malowanie chociażby będzie kwestią indywidualną, każdy będzie mógł sobie wybrać, jaki chce kolor, jak chce, żeby jego rower wyglądał. Prawdopodobnie do sprzedaży wejdą też gotowe rowery, ale nie jako produkt gotowy, katalogowo poskładany, tylko dla każdego indywidualnie. W zależności od chociażby budżetu będzie można dobrać części i cały gotowy rower Beskid Bikes poskłada. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeżeli chodzi o to, jak rower jeździ, to oczywiście zapraszam Was na bloga serdecznie. Link znajdziecie pod filmem tradycyjnie. Także gorąco Was zachęcam do lektury. Nie miałem za dużo czasu z tym rowerem, żeby na nim pojeździć, ale pierwsze wrażenia jakieś już udało mi się wyrobić i spisać. Także serdecznie Was zapraszam. Dzięki wielkie, trzymam kciuki za Beskid Bikes. Dzięki wielkie za obejrzenie filmu i do następnego razu.